dwa przecinek szesnaście razy dziesięć do drugiej, no bo to jest dwieście szesnaście i razy jeszcze dziesięć do szóstej.
Zadanie dwudzieste piąte. Na planie sporządzonym w skali jeden do czterystu staw ma kształt kwadratu o polu sześćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe.
No to wyjdzie mi, że to jest dwa przecinek szesnaście razy dziesięć do ósmej centymetrów sześciennych, czyli odpowiedź D.
No to najpierw z tej informacji próbujemy wyciągnąć jak najwięcej. Jak mamy skalę jakiejś mapy, to musimy pamiętać, że skala oznacza, na przykład skala, jak tutaj mamy jeden do czterystu, to oznacza, że jeden centymetr na mapie w rzeczywistości odpowiada czterystu centymetrom właśnie w rzeczywistości, czyli jeden centymetr na mapie to jest czterysta centymetrów w rzeczywistości.
Zadanie czwarte. Rakieta porusza się z prędkością cztery razy dziesięć do piątej kilometra na godzinę. Jaką drogę pokona ta rakieta w ciągu trzydziestu dni? Wynik zapisz w notacji wykładniczej. Tutaj mamy tak, podaną prędkość w kilometrach na godzinę, mamy szukaną drogę, mamy czas podany w, w dniach, trzydzieści dni. Oczywiście jeżeli chcemy tutaj drogę wyciągnąć, to musimy pamiętać wzór na prędkość, to jest droga na czas, no jak przekształcimy ten wzór, no to droga, no to to jest z tego wzoru V razy T, tylko oczywiście musimy mieć te same jednostki czasu, czyli tu mamy w godzinach czas, no to tutaj też musimy dni zamienić na godziny.
I tutaj często przeliczając czy obliczając to, co jest nam potrzebne, korzystamy z proporcji w zadaniach z mapami. Czyli mamy plan w skali jeden do czterystu i tu już napisałam, co to oznacza, a kształt kwadratu o polu sześćdziesiąt cztery, czyli bok będzie miał osiem centymetrów, czyli mamy taki kwadrat, może sobie narysujemy.
No jeden dzień zakładamy, że to jest cały dzień, czyli doba, no bo nie jest tutaj to jakoś dokładnie określone, no ale raczej trzydzieści dni to są po prostu trzydzieści pełnych tych dób, tak, czyli trzydzieści razy dwadzieścia cztery godziny, czyli to wychodzi siedemset dwadzieścia godzin.
Mamy kwadrat, który ma osiem centymetrów.
No i teraz jak nam się już jednostka czasu będzie zgadzała, że tu mamy godziny tutaj też, no to wtedy po wymnożeniu, jak czterdzieści razy dziesięć do piątej pomnożymy razy siedemset dwadzieścia godzin, no to można sobie już wcześniej zamienić na przykład siedemset dwadzieścia na notację wykładniczą,
Na planie sporządzonym w skali staw ma kształt kwadratu, czyli to jest na planie. No wiadomo, że dziwne, żeby staw był taki mały, więc to jest na mapie, takie wymiary ma.
tak żeby wynik też nam wyszedł w notacji wykładniczej.
No i patrzymy, czego dotyczy pytanie.
Można zapisać na przykład siedemset dwadzieścia jako siedemdziesiąt dwie setne razy dziesięć do trzeciej, bo jakbyśmy w tej liczbie tutaj przesunęli trzy przecinki w prawo, no to byłoby to też siedemset dwadzieścia, więc to jest to samo co to, ale tutaj po wymnożeniu, po przemnożeniu tych liczb i tutaj tych dziesiątek, tu będzie nam z tego nam wyjdzie dziesięć do piątej razy dziesięć do trzeciej, to będzie dziesięć do ósmej, a cztery razy siedemdziesiąt dwie setne to jest dwa osiemdziesiąt osiem.
Rzeczywiste pole powierzchni tego stawu jest równe. To, żeby mieć rzeczywiste wymiary, to sobie właśnie korzystamy z proporcji, że skoro wiemy, że jeden centymetr każdy na mapie odpowiada czterystu centymetrom rzeczywistości, to osiem centymetrów na mapie będzie odpowiadało odpowiednio, będzie osiem razy więcej, tak?
Czy ten wynik jest w notacji, ponieważ mamy liczba, przecinek coś tam, ta liczba nie jest zerem, więc wszystko się zgadza, czyli wyjdzie, że to jest dwa i osiemdziesiąt osiem setnych razy dziesięć do ósmej kilometra.
Tak tutaj robimy razy osiem proporcji, to tutaj też musimy tą prawą stronę razy osiem pomnożyć, czyli to będzie trzy, dwa, zero, zero centymetrów, czyli to sobie przeliczymy najlepiej na metry, czyli osiem centymetrów na mapie to będzie trzydzieści dwa metry w rzeczywistości, czyli tak naprawdę ten nasz staw to będzie taki kwadrat, który będzie miał w rzeczywistości trzydzieści dwa metry na trzydzieści dwa metry.
Zadanie piąte to jest z osi układu współrzędnych. Tutaj mamy tak, podpunkt A, to tutaj mamy te punkty A i B, w ten sposób jest zaznaczone, że no wygląda to na to, to raczej trzeba się tego domyśleć, no bo inaczej to nie da się tego zrobić, że te punkty są raczej równo oddalone w ten sam sposób, o taką samą odległość, co te dwa punkty, to pięć i pięć i jedna dziesiąta, więc tutaj odległość między tymi dwoma, no ta odległość tutaj między tymi dwiema liczbami, no to jest jedna dziesiąta, więc B będzie też oddalone od jedną dziesiątą, czyli to jest pięć i dwie dziesiąte, a tutaj będzie o jedną dziesiątą mniej, czyli to będzie cztery i dziewięć dziesiątych, więc raczej tu z tym nie powinniśmy mieć problemu.
No i teraz rzeczywiste pole powierzchni tego stawu, no to będzie trzydzieści dwa metry razy trzydzieści dwa metry, czyli tysiąc dwadzieścia cztery metrów, metry kwadratowe, czyli to będzie odpowiedź B. I jeszcze pytanie drugie. Rzeczywisty obwód tego stawu jest równy, no to obwód to sumujemy wszystkie boki, czyli to jest trzydzieści dwa metry razy cztery, czyli to jest sto dwadzieścia osiem metrów, czyli odpowiedź C.
E, trochę gorzej jest właśnie z tego